Cześć ziomale, witam was bardzo serdecznie. To znowu ja, czyli Max, no i dzisiaj będzie challenge.
Cześć.
Drugi już odcinek z tych fasoleków. Widzicie? No.
I to ze mną, Hebkiem.
No. Nie wiem, gdzie położyć kamerę, ale zobaczymy.
Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj.
Albo tutaj.
Odejdź.
Widać nas? Widać. Na pewno widać.
Otwieraj, bo ja nie umiem.
Otwieramy w takim razie. Czekaj. Tutaj jak się otwieramy. Tak, dobra. Idziemy z tym koksem, idziemy z tym koksem.
To inaczej się otwierało, co nie?
No wiem. Ja tak otwieram, dobra. I 3 po 3 gramy. Kto przegra, ten pierwszy.
3 po 3.
Ja pierwszy.
A, to ty pierwszy.
A idziemy z tym koksem. Jeden. Zamknij mi oczy.
Klap. A, myślałam, że ja mam zamknąć oczy.
Dobra. Taki o.
Różowa. Fajna.
Malina.
A, teraz ja.
I tak już cały czas.
Poczekaj, ja muszę gdzieś znaleźć to.
Co?
Nie!
<laughs> Najgorszy. Dobra? 1, 2, 3. Pokaż się kamerze. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Możemy próbować? Samo. Tutaj jest
Niedobre to.
wciul czarnych jest. O, kurde, spadło. Ale już to wyrzucimy. Kipsem. Dobra, jedziemy z tym koksem. Jedziemy.
Każdy sobie zjedzą. To nie musi zamykać oczywiście. Ej!
Czerwone.
Znowu jakiegoś czarnucha dostanę. Dobra.
Miła truskawka. Już mogę?
Czekaj. Już.
No nie, to jest normalna.
Ej! Nie kłam ich. Biała.
Chyba cukier. Bo ja miałem w pierwszym odcinku to. Przybliż się trochę, bo cię nie widać później. No.
Cukier, no.
No. Dobry?
Aha.
Ja tego nie lubiłam. Dobra, jedziemy z tym.
Trochę słodki, ale...
Jedziemy sobie, teraz jedziemy.
Nie, niedobry.
Różowym.
Ble.
Takie gówienko.
No ej, no ma fajne. Tak. Czarny był najlepszy.
Malina.
O, tu przybliż się, przybliż. Może nie znaczy tak. Myślę, że ci widać, ale nie, zobaczymy.
Dobre.
Dobra, co masz?
Nie wiem. <laughs> Jest. <laughs> Wreszcie.
Kurde. Czarne gówno.
Może większe. Jest. <laughs> Jest.
Cykam się trochę.
A te skarpetki to jakie to? Ej, ej, gryź, gryź! <laughs> Jeden.
Co to było?
<laughs> Dobra, niech ci będzie. Trzy, dobra.
Szybko.
4. 5. Ej, ej, ej! 6. 7. 8. 9. Niam, niam, niam. 10. <laughs> Smakowało mu. Widać.
Co?
<laughs>
Aha, i Skyrim, kolejny odcinek będzie dzisiaj o północy. <laughs> Żartowałem. Trochę w nocy. Ale jutro już będzie wysłane na YouTube.
Będzie tak o, w nocy o północy.
No. Znaczy nie będzie o północy, tylko będzie trochę wcześniej.
Różowy, ma zielone kropki.
Pokaż pan kamerze. Może takie nie widzieli. Tu bardziej, tu. No.
Tu, tak, tak.
O kurde, spadł. Kit, kit. Jedź.
Ty będziesz to jak.
Był zgniły coś. Pomarańcza zgniła była. No co masz? Kolega sympatyczny? Kurde, nie działam to.
To jest coś zgniłego. Chyba malina.
Aha, i znowu kolorki. Pokażę wam, no.
To są zgniłe malina?
Kropki myjesz?
Aha.
Tak, to zgniła malina. O, jedziemy tylko co jedziemy.
Dobre. <laughs>
Dobra, jakaś babka idzie. Na razie będziemy... Dobra, i...
Nie zwracaj na nich uwagi.
Czerwona kolor. Dobra.
Jak coś, to my jej nie zdamy. Dobre?
Zgniła pomarańcza.
Jest.
Jeden.
2.
No szybciej to jest.
3.
Dobra.
4. 5. Gryź, gryź. 6.
O kurwa, o!
7. 8. 9. 10. Maksiu, ja tak myślę coś, że my więcej wyplujemy niż zjemy.
Bo niedobre smaki są.
Mówię o tobie.
Da.
No, co ja mam? Jeszcze mam ten... Kola będzie.
Jest.
Będzie kola. Będzie kola, nie? Kola. Kola, nie?
To były kropki.
A zgniła kola na pewno nie może być, bo... Coś na cy.
To nie jest kola!
Kawa, nie? Kawa. Bo z kropkami. A jakimi kropki masz?
No licz!
1, 2, 3, 4. Kuchni? O kurwa, jak nie wiem.
Te kurwa jakie skarpetki, kurwa.
Czekaj.
Sandały Mojżesza, kurwa.
5,
No licz!
4,
Eee! To pierwsze!
6, 7, 8, 9, 10.
Do nocy, kurwa. A, nie da się.
To jest takie niedobre, tak, to sobie my to jemy w buzi, my to zgniłą truskawkę na przykład w buzi mamy.
Zrobimy potem szejka jeszcze? Może tak w ostatnim, następnym odcinku? Wiesz, co zrobimy? Chyba.
Dobra, może ostatni.
Do coli wrzucimy parę ten i ja wypiję.
O.
Niebieski chyba.
Mięta. Ostatni raz ty.
Coś dobrego, coś dobrego. Cukier!
Aj. I kończymy nasz odcineczek.
Chyba.
Dajcie łapki w górę. Napiszcie komentarz. Suby, lajki. Lajki to samo co to łapki. No. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!
Pa.
Na zarąbiście.